Następujące. Do takiego euro, jakie mamy dzisiaj, nie ma sensu, żeby Polska wchodziła. Z dwóch przyczyn. Pierwsza jest taka, że w samą tą konstrukcję euro jest wpisane wiele z dogmatów z czasów konsensusu waszyngtońskiego, wielu dogmatów neoliberalnych. Tak? Choćby ze względu na cele, jakie są postawione przed Europejskim Bankiem Centralnym, tak? Wśród których na przykład trudno szukać walki ze strukturalnym bezrobociem. Więc to jest jedna sprawa. Druga to to, że dla kraju takiego jak Polska to jest wyzbycie się pewnej swobody operowania kursem, które pozwala na równoważenie szoków zewnętrznych. Tak? Teraz są też plusy, bo euro daje dostęp do taniego kredytu w jednolitym obszarze walutowym. Euro daje dostęp do łatwiejszego obrotu ekonomicznego. Więc te rzeczy trzeba zważyć, ale ważąc je ze sobą, naszym zdaniem w dzisiejszej strukturze euro to nie byłby dobry pomysł, żeby Polska to nie wchodziła. Natomiast mi jest blisko do tego, co mówi i co pisze Janis Varoufakis, jeżeli chodzi o przyszłość integracji europejskiej. Varoufakis, który był ministrem finansów w kraju, który ostro dostał po tyłku przez taką właśnie strukturę euro, tak? Który pewnie pierwszy mógłby powiedzieć, więc czas to zaorać. Tak? On mówi inaczej. On mówi, zadajmy sobie pytanie, w jakim stopniu możemy dzisiejsze euro przebudować. W jaki sposób możemy je obudować mechanizmami bezpieczeństwa, które spowodują, że kraje półperyferyjne nie będą wysysane tak naprawdę, tak jak są dzisiaj przez gospodarki Europejskiego Centrum. No bo to jest dość bezdyskusyjne, tak? Że wielkim beneficjentem euro są gospodarki Europejskiego Centrum, natomiast wielkim przegranym gospodarki południowych peryferii. I Varoufakis mówi tak, że jeśli spojrzeć na ilość pieniędzy, która w obszarze euro równoważy negatywne konsekwencje wspólnego obszaru walutowego przez inwestycje publiczne, to one są śmiesznie niskie w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi. A dlaczego to jest istotne porównanie? Dlatego, że Stany Zjednoczone są właśnie próbą stworzenia takiego wielkiego podmiotu operującego jedną walutą, ale za tą jedną walutą idzie też międzyregionalna solidarność. I to jest największy kłopot, który dzisiejszemu euro towarzyszy, tak? To znaczy, że to euro chodzi na jednej nodze. Gdyby pokusić się o ambitną politykę inwestycyjną, tak? Gdyby pokusić się o mechanizmy zabezpieczające, które ratują te regiony, tak? Które w efekcie wprowadzenia takiej wspólnej waluty przegrywają, wtedy tak, czemu nie? Tylko że no to jest inne euro niż to, które mamy dzisiaj, tak? To byłoby też pewnie, gdyby to było euro robione przez Razem, to byłoby euro, w którym Europejski Bank Centralny znajdowałby się pod większą demokratyczną kontrolą, byłby realnie transparentny i miałby w swoich celach wpisane dużo więcej celów niż tylko i wyłącznie dbanie o poziom inflacji, tak? Natomiast I pewnie na dłuższą metę, tak? Taki wspólny obszar walutowy to będzie coś, co, żeby stawiać czoła tym zewnętrznym wyzwaniom, będzie konieczne. Tylko że on nie może być taki jak dzisiaj. Bo taki jak dzisiaj staje się niestety, i to jest bardzo smutna lekcja, narzędziem dominacji silniejszych ekonomicznie państw wewnątrz strefy euro nad słabszymi. A to nigdy nie dzieje się bez konsekwencji.